Słyszeliście, że dziś każdy może robić podcasty? Zamiast gifa łapcie zdjęcie mojego kota, który właśnie znalazł sobie zawód. Na Instagramie więcej tego typu głupot. Dziś jest 8 października, Światowy Dzień Ośmiornicy i mamy dla was soczystego flesza.
Oh my God, Juanita.
Jak grom z cyberpunkowego nieba gruchnęła wieść, że nadchodzi czwarty epizod Night City Wire. CD Projekt Red zapowiedział, że 15 października o godzinie 18 możemy spodziewać się kolejnych informacji o najgorętszej premierze tej jesieni. Czwarty odcinek skupi się na wyglądzie, brzmieniu oraz specyfikacji pojazdów, którymi będziemy przemierzać Night City. Czy są tu z nami fani kolekcjonowania platyn na konsolach Sony? Od dziś na swoich playkach możecie zauważyć sporą zmianę w systemie trofeów. Inny jest system naliczania punktów oraz liczba poziomów. Teraz będziemy je zdobywać znacznie szybciej, a maksymalny to 999. Całość została podzielona na 4 kategorie, a co 100 poziomów zmieniać się będzie specjalna plakietka Trofmajstra. Platyniarze, do boju! Ola Boga, co to się dzieje, nowe klocki w Minecrafcie, a przynajmniej tak spekulują fani po dokładnym przyjrzeniu się trailerowi do nadchodzącej w przyszłym roku aktualizacji pod tytułem Caves and Cliffs. Źródłem doniesień jak zawsze jest Reddit, gdzie użytkownik Breakinger snuje przypuszczenia, że w zwiastunie rzekomo widać marmury, nacieki skalne oraz łupki. Tematyka dodatku zdaje się dopuszczać taką możliwość, a gracze spodziewają się wprowadzenia nowych typów rud oraz kamieni szlachetnych. Pośród nas znajdują się nie tylko podszywający się oszuści, ale prawdziwi cheaterzy. Among Us płaci właśnie cenę swojej popularności i cierpi na plagę osób korzystających z haków. Jeden z użytkowników Twittera zaprezentował, jak działają narzędzia, które zdecydowanie psują zabawę w hicie studia Innersloth i nie jest to przyjemny widok dla tych z nas, którzy grają fair. Widziałem Arasza, jak szedł od strony ciała.
Where you are now.
Mój drugi ulubiony memiczny człowiek z branży gier, Phil Spencer, oznajmił na Twitterze, że Microsoft rozpatruje umożliwienie posiadaczom Xboxów i PC-ów testowanie gier za pośrednictwem xCloud. Choć nie jest to w tym momencie priorytet dla zespołu pracującego przy usłudze streamingowej, firma chciałaby wprowadzić takie rozwiązanie. Brzmi jak całkiem sensowna alternatywa dla typowych dem i niezły sposób na popularyzację streamingu. Zobaczymy. Kończymy dzisiejszego flesza z przytupem. Arash, dodaj tu jakiś przytup na koniec. O właśnie. Do następnego.